Obietnice producentów co do osiągów ich samochodów nie zawsze pokrywają się z rzeczywistością. Dzisiaj sprawdzimy, jak pod tym kątem wypada najnowsze hybrydowe trzystupięćdziesięciokonne Volvo X C sześćdziesiąt T sześć. Teoretycznie to Volvo robi setkę w pięć i siedem dziesiątych sekundy. Jak wygląda to w praktyce? trzy, dwa, jeden. Bardzo płynny, bardzo mocny start, nie czuć kompletnie zmiany żadnych biegów. Już mamy sto kilometrów na godzinę. pięć i cztery dziesiąte sekundy, jeśli chodzi o pierwszą setkę. To wynik wyraźnie lepszy niż obiecuje to producent. Trzeba mieć jednak na uwadze fakt, że taka dynamiczna jazda, zwłaszcza na skręconych kołach, kiedy ruszamy na przykład gdzieś z ulicy podporządkowanej, mocno obciąża nam układ napędowy, półośki i przeguby, więc trzeba kontrolować też oczywiście stan manszet i ich opasek, bo jeśli dostanie się brud pod te manszety, to niestety te przeguby bardzo szybko się zużyją, zwłaszcza w takich autach, gdzie mamy układ hybrydowy z bardzo mocnym